Cały czas praca tutaj wre, chociażby zobaczcie na ściany, one są totalnie żółte, wypadałoby je jakoś przemalować, bo teraz są zbyt podobne do skóry i wszelkie kadry tutaj są takie bardzo miałkie. Wiadomo, przed malowaniem trzeba wszystkie ściany odpowiednio przygotować, no bo chociażby zobaczcie tam, odpadają pojedyncze elementy, to trzeba je tak wziąć, poskuwać i zabezpieczyć, ale zobaczcie na ten element. Widzicie? Chyba nie widzą, znaczy coś tam widzą, ale to ładniej to złapmy. Okazuje się, że ta ściana ma na sobie ukryty jakiś malunek i czekałem z tym do tego momentu, żeby wam pokazać i samemu zobaczyć, co się tutaj znajduje. Coś tam powoli zaczyna być widoczne. Nie chcesz sobie porobić? Okej. No jakieś drzewo wydaje mi się, że zaczyna się tutaj rysować, ale powiem wam jedno, trochę... Ten obraz jest jakiś taki niewyraźny, ale przynajmniej teraz już się nie będzie tak przebijać przez ścianę. Tak czy siak, chyba kurier dzwoni. Już lecę otworzyć.
Ziemniak, paczka do ciebie.
Od Asusa?
Tak.
O! Tak naprawdę w nowym miejscu jestem już od jakiegoś półtorej miesiąca i wciąż nie znalazłem swojego miejsca. To też w dzisiejszym odcinku postanowiłem wam pokazać, jak zrobić fajne stanowisko na podstawie tego, co mogliście zobaczyć w jednym z poprzednich odcinków, bo pojawiło się dużo pytań o to, jak takie coś zrobić. Nadaje się ku temu idealna okazja, dlatego że przyszła do mnie przesyłka, którą przyniósł Mateusz. To jest przesyłka z monitorem ROG Swift PG259QNR. Nazwy monitorów mogłyby być prostsze, ale tak jak wszystkie inne monitory zazwyczaj musiałem odsyłać zaraz po testach, tak ten zostanie ze mną trochę dłużej i w końcu będę mógł zobaczyć, jak wygląda 360 Hz rzeczywiście tak przez dłuższy czas, móc korzystać z tego mogąc korzystać z tego monitora przez dłuższy czas. Wielokrotnie mówiłem wam o Nvidia Reflex, czyli klikniemy myszką i to się pojawia bardzo szybko na ekranie. Przejdziemy do tego, sprawdzimy to w rzeczywistości, bo oprócz samego monitora mam także kompatybilną myszkę, która będzie nam pokazywać wszystkie parametry i statystyki, ale żeby to przetestować, to muszę najpierw zbudować stanowiska. Jedno stanowisko, ostatnio były dwa, a to jest bardzo proste. Co najważniejsze, zbudowanie tak ogromnego stanowiska nie będzie wymagało od nas używania jakichś specjalistycznych narzędzi, a wszystkie materiały i meble, wszystko jest łatwo dostępne. To jest najważniejsze w tym projekcie, żeby złożyć coś z niczego i żeby powstało coś fajnego. Tak naprawdę mamy trzy duże elementy. To jest jeden z nich i takiego czegoś potrzebujemy dwie sztuki. To jest szafka, która nazywa się po prostu Alex i jest bardzo popularna we wszelakich buildach. Dlaczego akurat szafka? Otóż dlatego, że jeżeli wrzucimy sobie zwykłe nóżki pod taki wielki blat, to niestety, ale wszystko się nam będzie bujać na boki. Nawet jak wrzucimy zwykłe nóżki pod zwykły blat, to i tak wszystko jest bardzo niestabilne. Natomiast tutaj mogę się nawet przesuwać na boki i wszystko się dobrze trzyma. Tu mój tyłek tak brzęczał. Natomiast zadawaliście pytanie, skąd tak ogromny blat w ogóle dorwać, bo zazwyczaj są dostępne maksymalnie, nie wiem, 180 albo maks 2 metry. Otóż to nie jest zwykły blat, to jest blat kuchenny i to jest akurat Karlby. Karlby.
Się tak nazywa. I co jest najważniejsze, on kosztował tak naprawdę niewiele, bo większość blatów kosztuje po 200, 300, 400, 500 zł, natomiast ten kosztował mnie jedynie 300. Nie jest to dużo jak na blat, który ma 2,46 cm długości i głębokości 60. Były akurat na promocji, chyba nikt ich nie kupował. No to akurat dla mnie dobra okazja. Wspominałem, że to nie jest normalny blat. Jak chcecie znaleźć coś tak długiego, to jest po prostu blat kuchenny. Normalnie się go wrzuca w kuchni, żeby był taki długi blat i tam się wrzuca zlew, płytę grzewczą, natomiast ja chcę z niego zrobić biurko. I to dobrze działa. No i na sam koniec ostatni element. Otóż to, co to jest? Przyjrzyjcie się z bliska. To jest taka siatka gumowa, delikatnie elastyczna. Ona ma zapewniać większe tarcie pomiędzy dywanem a podłogą, bo to jest
Właśnie. Mniejsze tarcie, nie większe.
jak mniejsze, większe.
No mniejsze, no ci większe. Nie, no daje ci mniejsze tarcie, ci nie ślizga.
No właśnie, jakby było mniejsze tarcie, to by się ślizgało. Jak masz większe tarcie, no, fizyka <laughs> dwuja, bo to YouTube, to nie mogę mówić.
Tak?
Każda z takich szafek okolice 300 zł. Blat 300 zł, czyli mamy jakieś 900 zł na biurko, natomiast ten element, który zapewnia większe tarcie, 12,99. I co najważniejsze, nie jest nam potrzebny cały kawałek, tylko wystarczy docięty fragment, który sobie tutaj położymy. I okaże się w magiczny sposób, że blat będzie się trzymać naprawdę sztywno. Według specyfikacji producenta w przypadku takiego blatu on powinien mieć gdzieś tam punkty podporu i największa, najszersza dziura, jaka może występować, to 80 cm. Skoro szafka ma gdzieś tyle, blat aż tyle, to jeżeli się sobie to odejmiemy, to przydałyby się jakieś dodatkowe nóżki na środek. Ale ja dzisiaj nie będę montować jeszcze nóżek, zamontuję je kiedyś indziej, bo mam jeszcze inne plany co do tego blatu i zrobienie czegoś bardziej do it yourselfowego, ale bardziej zaawansowanego. No dawaj, do góry.
Ciężki jest.
I wielki, piękny. Co jest najważniejsze, jeżeli byśmy zostawili w ten sposób blat, byśmy trzymali stanowisko na samym środku, to po jakimś czasie, bo to jest taka płyta w sumie wiórowa czy coś w tym stylu, ona zacznie się po prostu wyginać w delikatną łódeczkę. Żeby temu zapobiec, najlepiej jest w przypadku takiej długości dorzucić jakąś podporę. To może być jakakolwiek najprostsza nóżka, która będzie po prostu pasować długością meblowa. I dlatego, że chcielibyśmy mieć na przykład stanowisko na środku razem z ekranami i wszystkimi rzeczami, które byłyby po prostu ciężkie, to najlepiej byłoby wesprzeć tą nóżkę tutaj. Tak czy siak, stanowisko jest w tym momencie praktycznie gotowe, wystarczy tylko wyrównać szafki i możemy zaczynać. Żeby mimo wszystko przeciwdziałać wyginaniu się blatu, chociaż przez ten czas, kiedy to będzie powstawało i będzie sobie stało, to wrzuciliśmy te szafki troszeczkę bliżej, tak jak było na poprzednim materiale. I co daje takie biurko? Przede wszystkim dużą stabilność. Oczywiście ono będzie delikatnie nam się bujać, zwłaszcza że jest na jakiejś tam wykładzinie, ale to w porównaniu do jakichkolwiek nóżek to... No teraz to już przesadziłem dwoma rękami, tak się nie robi. Przede wszystkim oprócz stabilności mamy tutaj ogrom miejsca, więc możemy sobie wrzucić do tych szuflad absolutnie co tylko nam się będzie podobało. One są w tym momencie puste, ale być może kiedyś coś się wypełni. A jakby ktoś chciał się odseparować trochę od szumu komputera, to zawsze ten komputer może wrzucić sobie tutaj i jak siedzi, to nie jest w bezpośredniej linii do niego, co też jest dużym plusem. Natomiast sam blat ma 60 cm, A dobrze wiecie, że ja wolę blaty, które mają 80 cm głębokości, bo jest więcej miejsca na nogi, żeby móc się wyłożyć. Tutaj będzie troszeczkę inaczej. W tym przypadku, żeby zyskać miejsce na nogi i mieć wygodę użytkowania samego biurka, to odsunąłem je po prostu od ściany, bo już nie muszę mieć zamontowanego biurka do ściany, bo ono jest wystarczająco wygodne i stabilne, a przy okazji, jak będę chciał cokolwiek sobie podpiąć, to przerzucę sobie przewody, one będą się mogły tutaj w jakiś sposób kotłować, nikt tego nie będzie widzieć, a czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. I co najważniejsze, tutaj możliwości dodatkowe. Pewnie już wiecie jakie. Żeby wrzucić tutaj jakieś światełko, które będzie delikatnie blaskiem oświetlać ściany z przodu. LEDy to mi się marzy. Marzą mi się LEDy. Nocne LEDowe marzenia. Marzenia o LEDach. LED. Del od tyłu. Del na klawiaturze. To znaczy, że się tym kasuje, czyli jak jest od tyłu LED, to po prostu nie świeci, bo kasuje jakby światło. Niweluje się, jest zero. Tak czy siak, no myślę, że to jest już gotowe. Możemy rozkładać wszystkie elementy, bo ja sam się nie mogę doczekać, aż pierwszy raz podepnę sobie monitor i będę grać. Nie ma co bardziej przedłużać, po prostu weźmy się na zmontowanie tego. Kurczę. To nie był satysfakcjonujący unboxing. To on, tylko teraz muszę wybrać odpowiedni montaż. W zestawie mamy dosyć standardowe elementy. W pudełku na przykład przewody, zewnętrzny zasilacz, naklejki, zaślepkę na przewody, ale pojawia się pewien fajny trend na rynku monitorów. Już nie musimy się skupiać na tym, żeby po prostu montować monitor na stopce, która by nam mocno dużo miejsca zajmowała na naszym biurku, choć ładna, to zajmuje miejsce.
Tak taki bumerang trochę.
No, albo wiesz, broń do rzucania.
No.
Rzut podstawką do celu. O!
Było toporami, będzie teraz podstawkami.
W tym przypadku mamy to, tak zwany C-stand od literki C, bo jak sobie zobaczymy, to rzeczywiście wygląda to jak literka C. Tutaj wchodzi blacik i to się montuje do blatu. I pierwsza rzecz, jaka się rzuca tutaj przede wszystkim w oczy, a przede wszystkim w rękę, to jest mega solidnie wykonane. Po prostu jest to kawał twardy metalu, który na pewno wytrzyma naprawdę wiele. Jak ktoś się zdenerwuje i uderz stół, a monitor ci spadnie.
Prędzej stół się przepołowi niż to ucierpi, no.
No, prędzej stół pęknie niż to. To jest w sumie inne niż inne
No
No w cholerę
rzeczy.
przejściówka, no.
inne.
No ale to w sensie normalnie dostaniesz, wiesz, rurkę, wsadź w rurkę, natomiast tutaj patrzcie na to, mamy tutaj taką miseczkę, możemy dzięki temu mieć fajne narzędzie do nabierania wody, albo w tym przypadku to jest tak naprawdę przejściówka, którą montujemy, dokręcamy, no i teraz możemy wsadzić sobie monitor w to i jak chcemy go zamocować, żeby nam nie wypadł, to możemy sobie to dokręcić i jak to sobie dokręcimy, to wtedy nam monitor nie wyskoczy. Ale najpierw chcemy to ustawić sobie na samym środku, więc najpierw to tam. No i po to jest ta dziura. Siedzi. Jedyny minus, jaki da się tutaj zauważyć, to to, że monitora się nie da przysunąć bliżej do siebie. Dlatego też biurko 60 cm tutaj się idealnie nada. Mamy monitor zamontowany, elegancko się trzyma, możemy trochę poprzekręcać, a nawet jak będziemy scrollować Reddita, to możemy ustawić wszystko elegancko w pionie. Pivot.
T-board.
T-Volt. Pivot. Ja na co dzień korzystam z monitora 27 cali i w tym momencie jak mamy tutaj 24,5 cala wrzucone na tak ogromne biurko, to to wygląda na dosyć małe, ale możemy się zawsze przybliżyć i być blisko akcji. Pago tak chyba grał, on ma dosyć blisko ten monitor. On ma strasznie wybrane te kolory, żeby one były takie bardzo soczyste. Ja wolę bardziej naturalne, ale fajnie to wygląda, strasznie ładnie. Tylko pojawia się właśnie problem. Jeżeli byśmy chcieli wrzucić trzy takie monitory, które byłyby idealnie ułożone obok siebie, to te dwa boczne musiałyby być na podstawkach. Albo byśmy po prostu skorzystali z innych ramion, które pozwalają na przybliżanie. On ma wesę? Rzeczywiście da się ściągnąć gwiezdne wrota i można odkręcić sobie śrubki i wtedy mamy mocowanie na wesę. Możemy użyć innego ramienia do tych dwóch po bokach. Nvidia Reflex to pokrótce zestaw technik GPU, wyświetlaczy G-Sync i oprogramowania, które mierzą i obniżają opóźnienia systemowe w grach turniejowych. Analizator opóźnień Reflex, który widzicie, wykrywa kliknięcie myszy, a następnie mierzy czas, jaki potrzebują piksele to odzwierciedlające, np. błysk lufy pistoletu, do zmiany obrazu na ekranie i mają go wbudowanego w wyświetlacze e-sportowe G-Sync 360 Hz, taki jak ten Asus. Ważne jest, żeby opóźnienie było jak najniższe, bo to daje nam przewagę nad przeciwnikiem. W tym kadrze zdecydowanie brakuje kolorków, ale zajęliśmy się samym monitorem zamiast się zajmować biurkiem i to, co tutaj widzicie, to sposób mierzenia opóźnienia renderowania, czas pomiędzy tym, jak klikniemy, a tym, co się wyświetli na ekranie. I to rzeczywiście da się sprawdzić. Tylko musieliśmy założyć, że ustawiliśmy 60 Hz, ustawiliśmy sobie ograniczenie klatek przez synchronizację pionową i wtedy to jest najbardziej widoczne i da się to rzeczywiście zmierzyć. Jak to jest zrobione? Zobaczcie. W ustawieniach monitora możemy sobie odpalić Nvidia Reflex Latency Analyzer i możemy sobie wszystko poodpalać, między innymi z ustawieniem, gdzie nasz obszar testowy ma być ustawiony. Ten nam najbardziej pasuje, a to dlatego, że w tym miejscu jest rozbłysk od broni. A rozbłysk jest najszybszym elementem, który się pojawia na ekranie zaraz po kliknięciu. I teraz w momencie klikania dedykowany układ, który znajduje się w ekranie, mierzy nam, jaka jest prędkość i jaki jest czas samego renderowania. I teraz jest jedna bardzo ważna rzecz, tutaj mamy wszystkie statystyki, ale okazuje się, że pivot jest bardzo przydatny, bo mogę wam od razu wszystko tutaj pokazać. Mamy DisplayPorta, mamy podłączone zasilanie i uwaga, mamy podpięte USB, które idzie do komputera oraz mamy USB samej myszki, bo teraz jak sobie zobaczycie, to tutaj ten czerwony to jest dedykowany port do mierzenia opóźnień. I tutaj jesteśmy w stanie podłączyć myszkę i dokładnie sprawdzić moment kliknięcia samego fizycznego switcha, który znajduje się w myszce, żeby zacząć liczyć czas, od kiedy myśmy kliknęli do momentu, kiedy pojawi się jakiś element na ekranie, czyli na przykład strzelimy. I to jest moment, kiedy jak spojrzymy sobie na ekran, to mamy tutaj wypisane opóźnienie renderowania i to jest nasz parametr, który nas najbardziej interesuje. Mamy w tym momencie jakieś 30 milisekund. I jak zaczniemy sobie po prostu strzelać, to możecie zobaczyć, że w tym rogu pojawia nam się ogólne opóźnienie systemu. Czyli tak naprawdę Widzimy to, co się dzieje na ekranie dopiero po jakichś 80 czy 90 milisekundach. Natomiast jeżeli włączymy sobie Nvidia Reflex w ustawieniach, co jest często wyłączone domyślnie, to teraz możecie zobaczyć, że w momencie klikania te prędkości i te czasy zdecydowanie spadły. Nie dość, że tutaj spadły, to jak zobaczycie sobie na opóźnienie renderowania, to zamiast tych 30 milisekund mamy 2,6 milisekundy okolice. Jeżeli będziemy mieć bardzo dużo FPS-ów, to nie zauważymy aż tak dużych różnic, natomiast w przypadku mniejszej ilości FPS-ów to jest to bardzo zauważalna różnica. Jak jeszcze do tego dołączymy sobie na przykład opóźnienie chociażby naszej sieci, no to pojawi... O, i opóźnienie serwera. W sensie całą drogę pomiędzy tym, jak my wysyłamy pakiet na serwer, serwer nam pakiet odsyła z powrotem, to okazuje się, że każda milisekunda jest na wagę złota. No i dzięki temu to wszystko działa. A to się odbywa za pomocą optymalizacji kolejki renderowania, o czym był cały materiał. Macie teraz obrazek, jak to wygląda i chodzi o zsynchronizowanie wszystkiego w ten sposób, żeby ostatecznie nasze kliknięcie było jak najszybciej wyświetlone na ekranie samego komputera. I Nvidia Reflex jest w coraz to większej ilości tytułów e-sportowych, do wszystkiego linki na dole w opisie. A tak czy siak, jeżeli chodzi o 360 Hz, to jest coś wspaniałego. Po prostu miód na moje oczy. Już tutaj się nie zauważa. Oczywiście wy widzicie to w 60 klatkach. W tym momencie mam 60 Hz ustawione i możecie zobaczyć, jak wiele się tutaj kursorów pojawia. Natomiast w 360 Hz to nawet widać tą różnicę, że to jest po prostu takie gładziutkie. Ile się tego pojawia? Tak najłatwiej jest zobaczyć, jakie mamy odświeżenie ekranu, ile jesteśmy w stanie zobaczyć kursorów, jak się one wyświetlają na ekranie. Ale tak czy siak, myślę, że to byłoby na tyle. Ja na pewno trochę czasu spędzę z tym monitorem i troszeczkę się z nim więcej pobawię, żeby się bardziej z tym zaznajomić. A was odsyłam do ciekawej lektury, gdzie mamy wszystkie te technologie, jak i metody pomiarowe, jak sprawdzić samemu takie opóźnienia. Wszystko znajduje się na dole w opisie. Póki co to byłoby na tyle. Ja będę po prostu dalej kontynuować budowanie wszystkiego. Mam parę ciekawych pomysłów, parę ciekawych planów. Jak widzieliście na Instagramie u mnie, między innymi są takie roboty poważniejsze na zewnątrz, żeby wszystko zabezpieczyć, a że zbliża się zima, no to trzeba to zrobić teraz, a nie później. Będę was na bieżąco informować. Póki co kończę, idę się brać za salon, gdzie trzeba zagruntować do końca ściany, bo ściany chłoną mocno.
A będą ledy?
Będą, ale jak tylko skończymy to, co się dzieje na zewnątrz. Jak tam to skończymy, to na pewno się pojawią ledy. I ktoś rzucił wyzwanie, że nie będzie ładniejszego studia niż to, które było dotychczasowo. Będzie ładniejsze, będzie większe, będzie się więcej w nim rzeczy działo. A póki co to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. No i dwa inne filmy, które warto zobaczyć, a mi Nie, ja sobie wrócę tutaj. Zagramy sobie jedną rundkę.